Siemaneczko, siemaneczko, w dzisiejszym odcinku! Kurde! Będziecie mi tutaj. Dobra. Dziś w haul, haul. Już widzicie pierwszą rzecz. Ale to zaraz. Zacznijmy od... Byłem w pasażer świętokrzyskim, czyli teraz to jest ten Kaufland. I pokażę wam, co kupiłem. Takie żele, takie żelki, cała paczka. Na przykład football. Dobra, to jest nieważne w sumie. Kupiłem sobie w Dealzie za dwie dychy. Zaskoczyłem się. Taki oto głośnik. Po co mi... Soundbar. Po co mi głośnik za dwie dychy, który jest pewnie do dupy? A żeby był po prostu. A żeby był, bo jak trzeba mieć, to będę miał. Zawsze lepiej mieć niż nie mieć. A dwie dychy? A to chciał mnie. 9 dych wydałem. Dzisiaj będzie haul za trochę. Jeszcze jest gorąco w cholerę. Czas było kupić. O Jezu! Ten, jak to się nazywa? Wentylator chyba. Taki oto wentylator. Już robimy opening. Lena jest Lena. Siada z nami, będzie otwierała.
Ała, uknąłem skrzydełki.
Weź mi przynieś szybko tą torebkę.
Co znowu?
A jak ci się nie chce, to daj ten z tego, z szafki.
Boże.
Z szafki nożyk. No, daj.
Ten beznadziej.
No właśnie tam jest drugie w torebce. Jeśli Lena idzie, poszła po ten lepszy, ale mamy jakby co taki.
Ej, kot! O kurde, kot został.
Uwaga, przyklejamy. Lena, już nie musisz, już wracaj!
Mam dobre wieści.
No wiem, słyszałem, kot się odnalazł.
Idziesz? Idziesz, Penny? Nie, dobra, to nara.
Dobra, uwaga, jesteśmy już. Taki nóż. Polecam, 3 złote stragany. Uwaga, po kolei wyjmujemy. Proszę zrobić miejsce, siądź tam.
Ale ja chcę to kupić.
Dobra. Okej.
Nie wnikajcie, dlaczego noszę okulary w domu.
Na początku mamy coś takiego. <laughs>
Co to? Jaki fajny kabel.
O cholera! A bo to się montuje jeszcze.
Wiertara.
Patrzcie, mamy coś takiego. Poczekaj, zaraz, zaraz.
Mogę wyjąć tylko papier?
No to zaraz, zaraz. Siatka, żeby udusić Lenę, jak w Fall Guys będziemy grać.
Daj tą siatkę.
Co tak wygląda?
Daj tą siatkę.
Nie no, szczerze, to jest pęknięte chyba. Nie.
Beznadzieja.
No szczerze, racja. Nie jest to...
Nie piszę tu, żeby nie nakładać na głowę.
Co ty robisz? Ej, no nie rób tak. Czekajcie, bo tutaj trzeba
Nic nie widzę.
zamontować. Tak to wygląda. Taki oto super przedmiot.
Ała. Dokładnie. Ja też chcę zrobić haul, co kupiłam.
Wyjmuj dalej. Wyjmuj dalej.
Wyjmuję dalej.
A, bo to jest... A. Nie, takie... Kurde.
Rura!
Takie... Rury jakieś. Ej, ja nie wiedziałem, że ja to będę musiał składać. Wow! Tak jest. Chyba do T. O tak.
Tak. Takie bzium, bzium, bzium.
Dobra, w dupę sobie mogę to wsadzić.
A ta rura? Ta rura jest to!
Pokaż. Pokaż rurę. Taka rura.
To moja rura.
Twoja rura, dobra.
To moja rura.
I mamy jeszcze siatkę. Siatkownicę.
O, na głowę. Siatko. Ej, to duże jest.
No. Łej, to jest ogromne!
Oddaj mi siatkę.
Zobaczcie widzowie, to jest jak Lena. Jest takie do składania części, jest sam... Ale to jest ogromne. U babci nie było nigdy takie duże, nie?
Ola, mam pomysł, wiesz co? Ty założysz tą większą siatkę, ja tą mniejszą.
Nie, dobra, dawaj tam. Postaw.
A to co to za wiatraczki?
Dobra.
Montujemy!
Nie, nie, teraz nie, jak tata później. I uwaga, teraz to co jest w tytule. Paczka tajemnicza. Dobra, do miniaturki. Tajemnicza paczka z korony, nie?
Czekajcie.
Lena, ale nie mów nic brzydko na koronę, bo piękny jest. Tajemnicza paczka z Korony Kielce. Zobaczcie, siatka. Lecimy.
Magda Gessler.
Lena powiedziała, że my... A jeszcze zanim tajemnicza paczka... Bounty.
Moje.
Pewnie jesteście ciekawi, co to...
Ale jeszcze nie, bo jeszcze moje.
A nie, to już na innym filmie. Albo na tym, dobra, idź szybko. To nie, to jeszcze tajemniczej paczki nie będzie, pokazuj.
Dobra, kupiłam włóczkę, która jest beznadziejna.
Czemu?
Bo to nie jest ta prawdziwa. To jest podróba. Nie, co ty robisz?
Dobra, dawaj dalej.
Masz, pokazuj to, co ty mi wybrałeś.
Niebieska. Biała i tyle. I żelki takie same.
I żelki.
Dobra, tajemnicza paczka z Korony Kielce, let's go. Ja chcę od najsłabszej rzeczy do najlepszej.
Zobaczymy, która to będzie ta najlepsza.
Dobra. To jest najsłabsza rzecz, kosztowała dychę! To jest bryloczek Korona Kielce. Już wam tutaj openinguję.
To mój.
Ale szczerze tam lepiej wyglądała. Nie no, jest git.
Ty lepiej wyglądałeś na zdjęciu.
Tak wygląda... Aha. <laughs> Tak wygląda... <laughs> Nie tą stroną, żebym pokazał. Tak wygląda bryloczek z Korony Kielce. Wezmę sobie go do kluczy.
Kto pytał?
I taki będzie mnie strzegł. Chociaż no w Warszawie to on mnie nie będzie strzegł.
To na Kielce.
Ta paczka z Korony kosztowała 190 zł, czyli w zaokrągleniu 200.
Au!
Uwaga. Pem, pererem. Drugi już strój z Korony Kielce. Postanowiłem, że sobie wezmę teraz z Pumy. Z Pumy sobie wezmę i tutaj ma super takie nie naklejki, tylko wiecie. Tak to wygląda.
Nie wiem.
Poczekajcie, może jest metka, jest metka. O, jest metka z Pumy. Ta koszulka kosztowała 60 zł, więc bardzo fajna cena, mogę powiedzieć.
Nie fajne.
Świetna koszulka, piękna jest.
W 4F to chyba droższa była.
Zajebista. Nie, no bo to jest, bo teraz się kończy sezon i są te przeceny na te koszulki, nie? I uwaga, rzecz, której pewnie nie spodziewaliście się, że kupię, nie?
To nie były...
To jest rzecz, której myślę nikt nie pokazywał na żadnym YouTubie. Siatka pójdzie sobie po żenie, bo zajebista jest.
Ej, oceniam tą włóczkę 10 na 10, kocham.
Uwaga. Plecak! Kurwa. Takie siatki macie.
Co ty zrobiłeś?
Jest to plecak 4F Korona. I zajebiście on wygląda. Tak on się prezentuje. Już będziemy patrzeć. Tak on się prezentuje. 4F.
Dokładnie.
Super ma to logo, piękne jest jak zawsze. To jest fajne.
Oczywiście, zawsze.
Po boku ma na wodę, dwa razy ma na wodę, więc świetnie. Ma dwa razy na wodę, więc jakby ktoś sobie chciał sobie kupić, to polecam. Znaczy jeszcze będę używał dopiero, ale bardzo, zobaczcie, macie tutaj tą mniejszą kieszonkę.
Olaf już wie, że to będzie dobre po prostu.
Poczekaj, tak, mniejszą kieszonkę i w tej mniejszej kieszonce jest jeszcze mniejsza kieszonka. Zajebiste to jest, jakbyście pieniądze musieli.
Ale duży.
Może wam pokażę, poczekaj, zaraz ci pokażę. O, ja wam pokażę przykład. Olaf randomowe pieniądze z tego kieszeni. Macie na przykład 3 dychy. To zobaczcie.
Aha.
Macie tutaj mniejszą kieszonkę, wkładacie, o. Tam jeszcze, o, cyk. No i cyk miód malinka, nie?
Polecamy.
Polecam na razie plecak.
Na ile oceniasz wszystkie rzeczy?
Jeszcze muszę zobaczyć tą dużą kieszonkę. Ale przód muszę wam powiedzieć, super jest. Co jest? To ma 3T.
Zastopuj na chwilę.
Tu jest jeszcze jedna. Tu jest jeszcze druga kieszonka, większa. Okej. I... Jezu, jeszcze w tej większej kieszeni jest jeszcze większa kieszeń. Patrz.
Ile tu jest tych kieszeni?
Chyba z 5. Więc podsumowując, plecak 120 zł bardzo mi się podoba. Super jest.
Dokładnie.
Naprawdę, polecam go, kupcie sobie na nowy rok szkolny. Idę 120, bez grosza.
Kosztował...
I znaczy wiadomo, to jest trochę dużo, ale piękny jest, mi się bardzo podoba. Polecam wam.
Duży jest.
Tylko wiadomo, może jak macie psy w domu, no to może wam obejść sierścią niestety, ale...
Mówi to ktoś, kto ma teraz 3 psy i jednego kota i jedną świnkę morską.
No właśnie, chciałem to powiedzieć. Ale jak zawsze Lena mi zabrania. Więc tak wyglądają te zakupy. Piękna koszuleczka jeszcze. Na nowy sezon, pamiętajcie, będzie już. O. Oczywiście to jest wszystko naszywka. Zajebiście.
Jestem ciekawa, czy ktoś cię ogląda nie z Kielc, tylko z innego miasta.
No miejmy nadzieję, że nie. <laughs> Bo mnie zbiją. Dobra, widzowie, trzymajcie się. No i Korona Kielce, siabada bada.